Cześć, witam Was. Staram się czytać wszystkie lub większość Waszych pytań odnośnie vlogów. Zainteresowało mnie jedno takie pytanie, na które postanowiłem, że w miarę przekrojowo warto odpowiedzieć, bo odpowiada przy okazji na parę innych pytań. Może przeczytam pytanie od Daniela Globisza. Dzień dobry, znalazłem na Pana koncie na Instagramie Pana zachętę do zadawania tutaj pytań. Pozwoliłem więc sobie do Pana napisać w imieniu dobrej znajomej, która doznała bardzo popularnej kontuzji, jaką jest skręcenie i naderwanie stawu skokowego, czyli skręcenie. Zdarzenie miało miejsce 4 lipca, diagnoza została postawiona na SOR-ze, zdjęcie rentgenowskie, po konsultacji w poradni ortopedycznej zalecono noszenie ortezy i chodzenie o kulach. Do dnia dzisiejszego, czyli półtora miesiąca, nie ma żadnej poprawy. Staw skokowy dalej spuchnięty. Zlecono wykonanie tomografii komputerowej, które w obrębie struktur stawu widocznych na tomografii nie wykryło zmian patologicznych. Stwierdzono obecność torbieli, przepisano zastrzyki przeciwzakrzepowe i na tym zalecenia lekarza się skończyły, w związku z czym chciałem zapytać, czy w tym wypadku okres półtora miesiąca bez jakiejkolwiek poprawy jest normalny, czy można przeprowadzić na przykład badanie USG lub rezonans magnetyczny w celu oceny aparatu ścięgnisto-więzadłowego? Czy też taka ocena jest możliwa w zdjęciu rentgenowskim lub tomografii komputerowej? Czy zastrzyki przeciwzakrzepowe z kolei przepisane dzisiaj, a nie półtora miesiąca temu, mogą coś pozytywnego dać? No jest to złożone pytanie, ale w skrócie można tak na tym przykładzie opowiedzieć, jaka jest prawidłowa ścieżka od momentu urazu. Tutaj mamy uraz skrętny stawu skokowego. W poszczególnych fragmentach na pewno nieraz już odpowiedź na takie pytanie padła, ale prześledźmy cały przebieg diagnostyki i wprowadzanego prawidłowego postępowania. Mamy skręcenie stawu skokowego. Oczywiście bardzo dobrym działaniem, najczęstszym jest odwiedzenie do pomocy doraźnej. Tam pierwsze podstawowe, niestety nadal, ale też wartościowe badanie rentgenowskie jest wykonane, wykluczenie złamań. W miarę często dostępna jest też tomografia komputerowa. Musimy pamiętać jednak, że w tomografii komputerowej nie widzimy większości struktur i także trudno ocenić jest ewentualne urazy i stan, czy stan tkanek miękkich.
okolicy stawu. Także po wykonaniu rentgenie, kiedy widzimy, że nie ma złamań, no kluczowe jest badanie ortopedyczne, badanie przedmiotowe. Staw skokowy jest w miarę dobrym stawem do badania przedmiotowego. Większość informacji na podstawie tego badania powinniśmy już uzyskać. Chodzi nam oczywiście o ewentualną ocenę, o ocenę ewentualnych urazów więzadłowych, głównie przedziału bocznego stawu, ocenę więzozrostu piszczelowo-strzałkowego, ocenę ścięgien, gdzie często dochodzi do urazów pochewki ścięgnistej, grupy strzałkowej mięśni i wielu, wielu innych. Idealnym rozwiązaniem jest wykonanie badania rezonansu magnetycznego, ponieważ na podstawie tego badania wiemy w zasadzie wszystko, a w stawie skokowym kluczowe w rozpoznaniu, kluczowe w skutecznym leczeniu jest szybkie rozpoznanie. W przypadku pacjentki, o której pisze internauta, no tego rozpoznania nadal pełnego nie ma, ponieważ nie było wykonane badanie rezonansu magnetycznego. Pewnym rozwiązaniem niezłym jest wykonanie ultrasonografii stawu skokowego, gdzie już mamy ocenione kości. W ultrasonografii większość struktur jesteśmy w stanie ocenić, natomiast musi to zrobić ktoś, kto regularnie zajmuje się tylko oceną stawu skokowego w badaniu ultrasonograficznym. Aby być w tym dobrym, aby prawidłowe diagnozy stawiać, trzeba na co dzień po prostu tym się zajmować. Dlaczego kluczowe jest szybkie rozpoznanie? Czyli idealnie wykonanie rezonansu magnetycznego lub badania USG. Dlatego, że większość urazów w obrębie stawu skokowego możemy wyleczyć skutecznie zachowawczo, ale czas diagnozy jest kluczowy. W przypadku na przykład uszkodzenia znacznego lub całkowitego więzadeł przedziału bocznego stawu skokowego, najczęściej więzadła strzałkowo-skokowego przedniego, mamy duże szanse na wygojenie się wzrost tego więzadła, jeśli bardzo szybko, najlepiej w pierwszej dobie, dojdzie do ustabilizowania tego stawu. Ja stosuję może przesadną taką praktykę, że wtedy na 2 tygodnie unieruchamiam dany staw.
Pozwalam na obciążanie, ale unieruchamiam, ponieważ więzadła takie jak więzadło strzałkowe skokowe przednie, najczęściej ulegające uszkodzeniu w stawie skokowym, są bardzo mocno napięte i w przypadku ich zerwania lub znacznego uszkodzenia, krwiak, który powstaje w miejscu uszkodzenia, w przeciągu krótkiego dosyć czasu rozpływa się, ulega resorpcji, a to ten krwiak jest podstawą do wygojenia się więzadła, powstania wydolnej blizny. Dlatego szybka diagnoza, szybkie ustabilizowanie stawu, nawet unieruchomienie daje nam olbrzymią szansę na zachowawcze wyleczenie urazu. Jest to jedna z nielicznych już sytuacji, gdzie rzeczywiście wskazane jest unieruchomienie stawu, tu w tym wypadku skokowego, po urazie. Tak samo szybko zależy nam na diagnozie prawidłowej, ponieważ olbrzymia większość urazów nie wiąże się z koniecznością unieruchomienia, a wręcz odwrotnie, wiąże się z koniecznością szybkiej reakcji rehabilitacyjnej, szybkiej pracy manualnej, aby zresorbować krwiak w tkankach miękkich, aby nie powstawały zrosty, konglomeraty włókniste po zorganizowanym krwiaku, aby nie doszło w wyniku tego do uwięźnięcia ścięgien, mięśni i do wtórnych, złożonych już problemów związanych z przykurczami. Także w olbrzymiej większości sytuacji po to chcemy szybko mieć diagnozę, aby wiedzieć, że wolno nam szybko, ostro rehabilitować, wzmacniać mięśnie, pracować manualnie i dzięki temu o wiele szybciej i w pełnym bezpieczeństwie wrócić do pełnego sportu. Sytuacja opisana przez internautę jest trudniejsza, ponieważ już wiemy, że przez półtora miesiąca tej diagnozy ostatecznej nie ma. Dlatego niestety nie wiemy, dlaczego nadal jest źle, dlaczego nadal jest obrzęk. Być może tylko i wyłącznie dlatego, że nie było wiedzy na ten temat, czy trzeba szybko unieruchomić, bo może doszło do uszkodzenia więzadeł i staw jest niestabilny i z tego powodu jest ciągle źle, ból, obrzęk, a może z tego powodu, że wręcz na odwrót, że gdyby było wiadomo, że nie ma dużych uszkodzeń, są one niegroźne, no to należałoby szybko rehabilitować. Tej rehabilitacji przypuszczam, że nie było, bo też nie było wiedzy o tym, że jest taka wskazana i konieczna. A w przypadku braku szybko wprowadzonej pracy manualnej, braku pracy mięśniowej, uruchomienia stawu, no niestety mamy przewlekłe, trudne do usunięcia problemy w postaci przykurczów, ograniczenia ruchomości tkanek, zwłóknień i w związku z tym również utrudnionej utrudnionego przepływu żylnego, limfatycznego, zaników mięśniowych i długiej, długiej drogi do wyleczenia. Co w takiej sytuacji Panu można doradzić? Mimo wszystko wykonać pełną diagnozę, czyli badanie najlepiej już w tym momencie rzeczywiście rezonansu magnetycznego, żeby do końca poznać sytuację, a później wdrożyć z dużym opóźnieniem, ale jednak leczenie. Tutaj oczywiście już unieruchomienie nie miałoby żadnego sensu. Jeśli okazałoby się, że uszkodzone są więzadła lub inne ważne struktury, które po takim czasie nie wygoją się same, to w czarnej wersji leczenie operacyjne, ale przynajmniej wiemy, że trzeba to zrobić, bo po tym leczeniu i po rehabilitacji liczymy nadal na dobry efekt, albo wiemy, że jedynym powodem takiego złego stanu rzeczy, i może tak być, jest brak wprowadzonej szybko rehabilitacji, czyli pracy siłowo-stabilizacyjnej, pracy manualnej, wszystkiego, o czym wcześniej i jeszcze wcześniej wielokrotnie mówiłem. I to musimy wiedzieć. Także myślę, że tutaj no nie ma co już myśleć, co można było zrobić wcześniej, tylko zacząć od początku, od diagnozy i wtedy wiadomo dokładnie po konsultacji z ortopedą leczącym regularnie urazy sportowe stawów skokowych, skonsultować się i wiedzieć, jak dalej szybko działać.